Łódź, środkowoeuropejska ziemia obiecana XIX wieku. To tu przyjechali najbardziej przedsiębiorczy ludzie, tworząc potężny ośrodek przemysłu i handlu. To miasto wielu kultur i religii. Tu każdy jest mile widziany i czuje się jak w domu. Ziemia łódzka to historyczny punkt skrzyżowania starożytnego bursztynowego i jedwabnego szlaku handlowego. Dzisiaj punkt skrzyżowania najważniejszych dróg zjednoczonej Europy. Od połowy XX wieku stała się też wielkim ośrodkiem akademickim i studium języka polskiego. To tędy przez Polskę wiodły drogi wszystkich studentów afrykańskich. Dzisiejsza Łódź to miasto przemysłu, handlu i nauki, które zaprasza do partnerskiej biznesowej współpracy najbardziej rozwojowy biznes obecnych czasów – biznes Afryki. Regionalna Izba Gospodarcza Łódź wspólnie z Instytutem Afrykańskim, Polską Agencją Informacji i Inwestycji Zagranicznych i pod patronatem Zespołu do Spraw Afryki Parlamentu Polskiego w dniach 26-27 listopada 2013 roku po raz pierwszy zorganizuje Kongres Partnerstwa i Współpracy Poland Africa 2013.
Zapraszamy wszystkich naszych przyjaciół afrykańskich do budowy wspólnych relacji gospodarczych, relacji XXI wieku opartych o partnerstwo i współpracę.
Łódź to miasto, które od wieków zawsze było otwarte na ludzi z różnych stron świata, a dzisiaj jego mieszkańcy wybrali na swojego posła w parlamencie przybysza z Nigerii, absolwenta polskiego uniwersytetu Johna Godsona.
Polska, jak wiemy, jest kraj, który uzyskał tak naprawdę swoją niepodległość dopiero 20 lat temu, a dzisiaj jest 22 gospodarka świata, szósty gospodarkę Unii Europejskiej, jedyny kraj, który nie przechodził kryzys, jedyny kraj, który miał wzrost gospodarczy w okresie kryzysu. Naprawdę mieszkam tutaj 20 lat i uważam, że warto.
It's good to do business because it's good for the peoples of Poland and
Dobrze jest robić interesy. Współpraca gospodarcza niesie korzyści dla Polski i Afryki.
Africa. You know, if they work together, get into business together, they'll be able to create jobs for the peoples of the continent of Africa and the peoples of Poland or Europe, if I may put it that way.
Jeśli nawiążemy współpracę i będziemy razem robić biznes, to będziemy mogli stworzyć miejsca pracy dla mieszkańców krajów Afryki i Polski, czy też Europy.
It's good to be here because here we meet people,
Dobrze jest tu być, bo tu spotykamy ludzi i inwestorów z Afryki.
the investors from Africa.
Ważne jest to, aby spotkać ludzi, którzy chcą inwestować w waszym kraju czy w krajach afrykańskich.
And it is necessary that you meet the people who are going to invest in your country or in our nations in Africa.
Wartość, jaką niesie za sobą kongres i korzyści, jakie może przynieść, są nie do przecenienia.
So you can't quantify what you can gain from being in this Congress.
Przedsiębiorcy z regionu łódzkiego aktywnie działają na rynku afrykańskim. Uważają, że te kontakty można z powodzeniem rozwijać.
Mamy dość ciekawe doświadczenia z krajami afrykańskimi, tak subsaharyjskimi, jak i Afryki Północnej, gdzie zbudowaliśmy pałac dla króla Maroko.
Z wielkim optymizmem i nadzieją patrzymy na rynek afrykański, tak, który pomimo globalnej recesji dość dynamicznie się rozwija. Do zaoferowania temu rynkowi mamy jako polscy producenci szeroką gamę wysokiej jakości produktów.
Polska to gościnne miejsce dla inwestorów i kraj z wielkim potencjałem, gotowy na rozwój nowych, partnerskich przedsięwzięć.
Polska jest partnerem, którego warto odkryć. Kraj o największej stabilności gospodarczej w Europie, kraj, który jest niewątpliwym zwycięzcą globalnego europejskiego kryzysu gospodarczego, kraj, który przoduje, jeżeli chodzi o napływ zagranicznych inwestycji w Europie, kraj, który stworzył ponad połowę miejsc pracy, jakie w ogóle powstały w Europie w ciągu ostatnich 5 lat. To jest kraj, co do którego chcemy przekonać afrykański biznes.
Dlaczego warto przyjechać do Łodzi? Dla krajów afrykańskich no to naprawdę wielka możliwość, w ogóle niewyobrażona możliwość, która otwiera się przed nimi, z tego względu, że Polska jako członek Unii Europejskiej oferuje im w ogóle produkty dobrej jakości.
Łódzkie to region w centrum Europy, w centrum Polski, kraju, który odniósł niewątpliwie największy sukces gospodarczy w Europie przez ostatnie 20 lat. To region bardzo silny, jeśli chodzi o produkcję energii, bardzo silny, jeśli chodzi o przemysł farmaceutyczny i bardzo silny, jeśli chodzi o przemysł rolniczy i przetwórczy. Tu warto robić biznes z ludźmi, którzy są otwarci, którzy cenią Afrykanów i są ludźmi godnymi zaufania. Zapraszamy do Łodzi.
Zapraszamy do Polski. Kongres Poland Africa zacznie się 26 listopada. Wszelkie informacje znajdziecie Państwo na stronie www.polandafrica.pl.